Dzień dobry, kochani. Właśnie się obudziłem. Weronika już słyszę, że jest w kąpieli. A Mia? Mia pierwsze co, jak się obudziła, to chciała już pójść do swojego dziadka. I teraz, no zabawa.
No, to? Kwadracik tu. Ona, ona mi podaje, że dziadek jest.
Od rana już się bawisz?
No, a.
<laughs> Jeszcze bym chętnie pospał, ale trzeba się ogarnąć i zacząć dzień.
Tak.
Dzisiaj co? Wiem, że mój tata chciał pojechać do galerii, żeby sobie jakąś chyba kurtkę kupić, z tego co pamiętam. A Weronika o szesnastej ma nagrania tych swoich tańców high heels. Ale tego nie będzie nagrywać, bo tam będą też inne dziewczyny, ale stresuje się tym bardzo, no bo chce, żeby to dobrze wyszło, bo tam ma chyba z dwie albo trzy próby i ten taniec tam ćwiczą, jakoś coś tam, bla bla bla. Ja do końca nie wiem, o co chodzi, ale może ona wam później wytłumaczy. Ja już jestem gotowy. Werka zarządziła dzisiaj strój sportowy, w sensie mówi teraz, żeby się, żebym się szybko ogarnął. Proszę bardzo.
No ja buty tylko ubieram.
Kierownik imprezy jeszcze się nie wymalował.
No jak nie?
Werka mówi, że w stresie żyje od rana.
W wielkim stresie.
A panienka w żadnym stresie, nie? O, już, to, już coś zwinęła. Co tam masz?
Mogę? Kochanie, dasz mamusi, proszę?
No to dobrze.
Dziękuję.
Din, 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 din. O, jak tupie. Od rana budziłaś dziadzie? Nie, nie budziłaś, bo ty w sumie...
Nie, ja...
Dziadzia już był ogarnięty, jak się Mia obudziła, także do gotowego dziadka.
Ej, my po dziewiątej wstaliśmy.
No, trochę pospaliśmy dzisiaj.
Dziad, dziadek już kawę wy...
Pierwszy raz Mia dała tak pospać.
Nie gadaj, że pierwszy raz.
Podczas vlogmasów.
To to jest istotne.
O, dasz tacie buty? Przynieś tacie buty, to są taty buciki, no. Daj buciki. Jeden bucik, no i drugi, połóż. No. Dziękuję.
Chodź, ubierzemy twoje...
Dziękuję. Ty z tymi wałkami na głowie będziesz chodziła?
Ładnie wygląda, prawda?
Hmm, czy taka ozdoba na przykład?
No.
Obróć się.
Taka fryzura, tak.
O!
Aha, taka fryzura.
Tak, o.
Jak ci rapowcy.
No i zobaczcie, no.
Jak rapowcy.
Będę in incognito.
Będziesz...
Nikt cię nie rozpozna, fani nie, nie rozpoznają cię, nie? Werka.
Będziesz szła i...
Wszędzie ci fani cię zaczepiają, a teraz nikt cię nie rozpozna. Tata mówił, że, że, że mama się nadaje do, do bycia vlogerką, bo ostatnio jak właśnie byli w tej galerii, to że ona się w ogóle nie krępuje, że brała ten aparacik, ten, o, o mama miała taki.
No.
O, i normalnie chodziła i nie patrzyła, czy są ludzie, czy nie. I nie wstydziła się.
Ona nie zwraca uwagi na to.
Nie zwracała uwagi.
Nie, tak jakby musiało być, no.
O, jakby to było normalne. To jest po prostu kobieta stworzona do zostania youtuberką.
No to zrób z mamy youtuberkę.
Tak? Robimy z mamy youtuberkę?
To ja tak właśnie mam do tej pory, nie? Że się krępuję, no nie? Mimo że tyle lat już z tą kamerą i niby jestem jakby obyta i nie stresuję się samą kamerą, gadaniem, tylko jak są ludzie, to tak, tak wiecie, nie?
No tak dziwnie, nie? Ja, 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 ja też tak mam, że jak gdzieś idę i ten, no to sobie myślę, patrzą na mnie i mówią, co on debil do kamery gada, nie? Na tym to polega, nie?
Jak, no jak ja jestem sama, to ja właśnie nie lubię nagrywać tą kamerą dużą, Bo ona przyciąga uwagę.
<laughs>
To już wolę mieć jakiś mały aparacik, a najlepiej to telefonem. Jestem po prostu kłębkiem nerwów.
Nie masz przećwiczonego tego tańca, czy co?
Mam, ale bardziej chodzi o to, że tak. Tylko mam dwie próby, bo jest dużo dziewczyn, więc jak nie wyjdzie, no to dupa. Dla mnie takie rzeczy są bardzo stresujące. W ogóle tak sobie dzisiaj myślałam, mówię, i po co mi to? To nie jest konkurs.
Inwalidzi siedzą, dziadkowie.
Nie, to jest, chodzi o to, że Werka miała kurs tańca i na koniec tego kursu tańca jest po prostu nagranie tego, jak tańczy, jak się nauczyła.
Tak.
No, no.
Profesjonalnie.
Tak, i tak ładnie,
Profesjonalnie.
Tak.
żeby miała.
No. No ja to bardziej traktuję jako taki swój challenge, takie wyzwanie dla siebie samej, żeby po prostu wyjść ze swojej strefy komfortu. O, bardziej w ten sposób.
Co to ona zobaczyła nową galerię? Ona tutaj chyba jeszcze nigdy nie była.
Daj apka, daj
A ja też nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem w plazie. Zawsze do tej pestki, bo tam na siłownię chodzimy i tylko dlatego, nie?
A tu jest.
Jak jest dziadek, przyjeżdża dziadek, to wtedy tylko dziadek, nie?
No.
Ona już patrzy za dziadkiem.
No, już dziadek.
Co do dziadzi. Mia, jakie jest ulubione słowo tatusia? Tak, apka. A powiedz tata. A powiedz mama. I uwaga, a powiedz dziadzia.
Gdzie?
<laughs> Się obróciła od nas. Jak się cieszysz. Zobacz, Micia, dziadek przymierza. Patrzysz, jak dziadek przymierza. Wiesz, oceniała.
Ale ciepło jak na zimę.
No, no tak, no.
Tylko że zimy nie ma.
Jak uważasz, Mimi? Fajna czy nie fajna, jak dziadek wygląda?
I co, Mincia?
Ciepło będzie miał dziadek, jak sobie kupi taką, nie? Ostatnio też z, był z tobą i z babcią w galerii, co się zastanawiał nad kurtką i nie kupił. No ta jest ładna, no. I tak pewnie nie kupi. On tak ma. No i miałem rację. Nie kupi.
Czekaj, dziadek.
Podejście drugie. Tylko teraz Werka przyszła, żeby ocenić.
No to, no.
Bo tata też stwierdził, że a, bez Weroniki to on nie kupuje. Weronika musi zawsze doradzić.
No mi się tamta podoba, bo jest taka inna, taka elegancka.
A, Werce bardziej się podoba wersja ta. <laughs> No
Ciągająca.
No, no,
przyciągająca uwagę bardziej, no
no, że taka
Tylko nie ma.
Werka mówi, że jest stylowa bardziej.
stylowa bardzo.
Lepiej. Ej, może ta jest za duża, no. Elka lepiej.
Lepiej, nie? Bo tamtej to jak worek pyrów.
No.
<laughs> Ale no powiedz, że ładnie, nie?
Teraz no. No lepiej w sumie niż czarna. A jak tata trochę z brzucha zleci, to w ogóle będzie lepiej.
Jeszcze bym do tego sweterek dobrała.
Sweterek do tego?
O, ten byłby spoko.
Werka zawsze cały outfit od razu wybierze, nie? A.
No, ta, ta lepiej.
Lepiej?
No, a ciekawe jakbym tą przymierzył Elkę.
No to sprawdźmy.
I co? Ładniej czarna?
Mi się bardziej podoba brązowa, ale jak się lepiej czuję w czarnej, to niech będzie czarny.
Ej, Wera, ale dobrze, że przyszłaś, bo jednak to Werka dobry doradca, bo nie dość, że no tata wybrał sobie koniec końców czarną, okej, ale gdyby Werka z nami nie była, to by wziął X L-kę.
Co?
No.
A, a wziął L-kę i wziąłby za dużą. A później w domu by Wera zobaczyła i powiedziała za dużo, za dużo i byłoby bieganie z wymienianiem.
Czemu?
Werka half price'a znalazła.
A ty wiedziałeś, że to tu jest?
No nie, to jest od niedawna chyba, wiesz?
Ej, nie wiedziałeś?
I ozdoby obczaiła.
Ej, właśnie, takie podobne widziałam w Homey.
Ej, fajny.
Ej, w Homey takie coś było za stówę, sto coś, sześćdziesiąt dziewięć.
A tu? No dobra, wybierz sobie kilka rzeczy, no. <laughs>
No jakie to jest w ogóle urocze wszystko. Ładne, nie?
Weź to, to mi się podoba.
Jak ja mam coś wybrać, jak to jest tyle ładnych? Ale chyba chatka piernika, która lepsza?
Nie wiem, ta, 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 którą trzymasz w ręce.
Która? To jedną tą.
I to. To.
To, a nie to?
Nie, to, to.
Ale mi się jeszcze podoba. To mi się podoba. I mi się...
No to jeszcze jedna rzecz tylko.
O kurde. Dostałam zawału świątecznego.
Wiesz co, może daj sobie spokój, nie? Weź tylko to, co sobie już wzięłaś i, i na razie wystarczy, co? Pani Weronisiu. Tak? Co ona zobaczyła?
Jaki czad!
A to jest dla psa.
Aha.
Pani kochana, czterysta trzydzieści złotych za te twoje ozdoby.
Ile?
Czuję, że można było lepiej spożytkować te pieniądze na coś, co nie będzie tylko stało i wyglądało, ale będzie mogło być używane.
Ty sam chciałeś też.
I co, fajna ozdoba? Tak świątecznie w domku Mimi? Co tam jeszcze masz? Samochodzik? O, ten domek jest na baterię.
Cześć.
Pewnie będzie grał jakąś muzyczkę. Zobacz, Mimi, ładny.
Tak.
Mhm. Tu jeszcze są inne torby, tak. To ci się podoba, nie? Fajne, nie? Proszę bardzo, jak ładnie. Sama pije wodę. Dziadek się zdziwił, nie?
O Boże, sama, no widzisz, za to ona nie chciała, żeby jej dawać.
<laughs> Mia.
Taka dobra woda.
O tak.
Pomalutku.
Oj, pomalutku. Mia, pijemy i a, nie?
No, zobacz. Sama wodę umie z butelki.
Żonka, jak tu się szykuje.
Powinna być w drodze.
Powinnaś być w drodze? No ja jestem gotowy, ja czekam na ciebie, Kicia.
No dobrze, wiem, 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 kończę.
E, a jak tam ogólnie nastawienie?
No tak jak wcześniej, nie?
A nagrasz coś tam?
Nie wiem, kurczę, tam będzie dużo ludzi.
No ale coś tam może troszeczkę.
No.
Wstydnisio.
Co?
No nagraj coś troszeczkę.
Kur... No nie wiem, zobaczymy.
A ty tam na którą powinnaś być? Na szesnastą, tak?
szesnaście, no. Ale ja jestem ogólnie ostatnia, jest trzynaście dziewczyn, więc jak tam pięć minut się spóźnię, to luz, ale wiesz, no to jest szybka akcja.
Aha! Teraz dziadek próbuje odwrócić mi uwagę, żeby nie widziała, że my wychodzimy.
Choinka piękna jest. Choinka
Ja jadę zawieźć Werkę, a oni zostaną.
Choinka piękna jest.
Dobrze by było, żeby się Micia kimnęła, bo nie spała dzisiaj po południu. Wystarczy, że jest dziadek i już dziecko nie chce spać, nie? Bo by chciała być cały czas z dziadziusiem. No co, nie stresuj się. Pewnie ładnie sobie zatańczysz i nagrasz. Dojechaliśmy na miejsce, a Weronika się zastanawia, czy na pewno jesteśmy na, na miejscu.
No tak, wiem już, że tak, wiem już, że tak.
No ja już...
Tylko teraz, które to jest wejście? Chyba tam, nie?
No chyba tam. Idź już, kochanie, na te swoje tańce erotyczne. Ej, no to high heels to jest takie, takie trochę, że takie jakieś tu ruchy, coś. No to takie jest jak jakieś erotyczne, nie? Czy to nie jest takie pipi? Tylko powiedz, jakim tańcem byś to nazwała?
High heelsowym.
High heelsowym, aha. Poszła sobie. Ja wracam w takim razie do domu. Mam chwilę czasu, więc kto wie, może się kimnę. W każdym razie i tak muszę jechać po dziadka i po Miję, ale Mia sobie zasnęła, została z dziadkiem, bo tak właśnie mieliśmy nadzieję, że sobie zaśnie, bo w ogóle dzisiaj nie spała po południu. Nie dziwota, bo zawsze jak jest dziadek, to ona ma po prostu tyle energii i chce z nim czas spędzać, co jest bardzo urocze. Ale dziadek przed chwilą właśnie wysłał zdjęcie mi, że Mijka ładnie sobie już śpi. Także jadę po Micie i po dziadka. Wróciłem. Tutaj jest pusto, nikogo nie ma. Zapewne mała mi z dziadkiem tutaj śpi. Faktycznie. I dziadek, i Micia śpią sobie razem. Nie będę ich budzić. Niech sobie śpią. Jak się wyśpią, to pewnie akurat będziemy musieli jechać po mamusię i wtedy pojedziemy. Słuchajcie, ja się już tak wkręciłem, że chyba jednak kupimy ten stół, ale to się okaże później, ale ja bym bardzo go chciał kupić, bo jednak brakuje mi tego stołu. I ten, który byśmy mieli mieć kawowy tam, on nie zastąpi mi tam tego stołu, bo ja na stół lubiłem sobie czasami coś tak, o tak pyk, położyć, ten aparat na przykład, a teraz nie mam go gdzie tak odłożyć, tak żeby położyć i żeby Mia nie mogła go chwycić. A na takim kawowym to wiadomo, że będzie mogła. Zobaczymy. Oby teraz Werce wszystko tam dobrze poszło i miała humor. <laughs> To najważniejsze teraz. Ej, obczajcie widzowie, że już minęła godzina. Muszę teraz jechać po Werkę, a Mia z dziadkiem nadal śpią. Upewnię się. No śpią, czyli jadę po Werkę i będę musiał tu przyjechać z Werką. Może już wtedy się obudzą. Mia dawno nie miała takiej długiej drzemki, że aż jestem po prostu zdziwiony. Ale spoko. Dziadek biedny też cały tydzień pracuje, więc niech się chłop kimnie. Mika, no od rana w sumie z dziadkiem sobie biegała, się bawiła. Wczoraj też za dużo nie pospała. Jedziemy po Werunie. Mam nadzieję, że jej się podobało, że wszystko wyszło fajnie, że ma nagrany fajny filmik i się cieszy. Dzień dobry, pani tancerka.
Ojej. Fajnie było, ale nie wiem, czy to pokażę. <laughs>
Fajnie było, ale nie wiem, czy to pokażę. Czemu?
No bo No nie wiem.
Zbyt erotyczny taniec, tak?
Nie, nie chodzi... Jezu, nie, nie.
<laughs>
Nie. Nie nagrywałam tamten, dlatego że to jest tak mała przestrzeń. Tam były trzy w sumie z nami grupy, które po, po mniej więcej trzynaście osób. Tam było tak tłoczno, laski chodziły bez y, ty, tych, się przybierały w stroje. I co ja miałam nagrywać? Miałam...
Tak do tańca erotycznego się po prostu rozgne- roznegliżowały, tak?
<laughs> Naprawdę myślałam, że będzie wielka przestrzeń, a to było takie malutkie.
<laughs>
Ja osobiście jestem średnio zadowolona. Paula mówiła, że ładnie i w ogóle, że to ślicznie i ten. Ona w sumie nawet nie znała układu, więc mówi, że to nawet nie widziała, żebym się pomyliła. No ja czułam i mi to już przeszkadza. Ale cieszę się, że mam to za sobą. Jeszcze rano zrobiłam sobie y, peeling na twarz. Po tym peelingu miałam całą czerwoną twarz. Wiadomo, nie? Zawsze tak trochę jest po, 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 po peelingu. I sobie specjalnie zrobiłam zdjęcie mojej twarzy, żeby w razie co powiedzieć, że kurde, coś mnie uczuliło, nie mogę przyjść. <laughs>
Co za typiara!
Sobie myślę tak, o, jakby co będę miała wymówkę, nie? No bo przecież nie będę dziecka używała jako wymówki, nie? Bo nie, nie, nie. Ale no, co tak pomyślałam, że mi gęba spuchła czy coś. <laughs> Tak sobie wymyśliłam i zrobiłam rano, nie? No bo byłam taka niepewna. Chyba bym sobie jeszcze pochodziła, może jak nie teraz, to może po kolejnym kursie wrzucę, odważę się wrzucić i pokażę wam.
Tak, tak, nagrywaj, może ja.
No, <laughs> nie no, Werusia się nagrodziła ładnie.
Nie.
Nagrodziłaś się po swoim tym, tak?
Nie powiedziałabym, że to nagrywa.
A co?
Po prostu mam ochotę, tak?
Ja po tym, jak zjadłem jednego drwala w tym roku, na razie nie chcę drwala. Jakoś tak...
Nie wiesz, co dobre.
Obydwoje mamy teraz zagwozdkę. Czy Mia z dziadkiem jeszcze śpią? Bo jak śpią, to to już byłyby dwie godziny snu. Więc to aż, aż dziwne by, by się wydawało, że, że tak długo śpią. Cichutko otwórz, mamusia. No nie gadaj.
O, mama wróciła.
No nie gadaj.
Moja.
Ona jeszcze śpi. Ej, dziadek, bo ja już zdążyłem tu wrócić.
Co?
Nie wiem, czy ty wiesz, że ja tu byłem?
Bo coś słyszałem.
Ja zdążyłem tu wrócić, poczekać chwilę, kimnąłem się i pojechałem, a wy cały czas śpicie.
A później już nie słyszałem.
Ale dobrze, że ty też spałeś, bo już Werka mówi, że jak Mia teraz tyle śpi, to później nie będzie spała, a dziadek wyspany to będzie mógł z nią latać.
Cześć, ojejku, klucho moja, kto się wyspał?
Ojej! <laughs>
Chodź szybko do mamy. Och, moja córeczko.
Ojejku!
Ojeju, zaspana.
Mama tęskniła już za tobą.
Zastanawialiśmy się, dlaczego tak długo śpi i już mówię do Werki, być może jej się wgrywa jakaś nowa aktualizacja, bo zawsze jak tak długo śpi, to się śmiejemy, że skok rozwojowy, wiecie, te sprawy i że wgry- wgrywa jej się jakaś aktualizacja, ten tak, nowe funkcje. Dzisiaj Mia nauczyła się mówić cześć. Gdzie jedziemy, Mia, znowu?
Jeszcze.
Do tego dużego sklepu, co jak jeden wielki domek wygląda. Ja mam ogólnie nadzieję, że wrócimy do domu. Z czym?
Ze stołem.
No dwudziesty czwarty.
Tak. Mam nadzieję, że wrócimy ze stołem. Ten okrągły, który ostatnio oglądaliśmy. Ja chcę go i koniec. Dojechaliśmy na miejsce i jestem ciekaw, czy będzie śmierdziało fajkami, bo ostatnio jak byliśmy, to mówiłem wam, że zawsze jak tu jestem, to śmierdzi fajkami. Otwieram drzwi, uwaga, sprawdźmy. Hej! O dziwo, nie! Zaczyna się, teraz będziesz chciała do wszystkiego chodzić. Dziadek będzie za nią biegał. Dobra, Weronika. To jest to, nie? Co, tak byś sobie siedziała? A ja tutaj, naprzeciwko ciebie. Te krzesła też, nie? Te same, te, co tu są.
No tak.
Cały komplecik, tak? Jednak nie kawowy, nie? O. I tutaj dzień dobry. Proszę bardzo, mogę nalać pani herbatkę.
To ja też chcę takie coś.
Co?
To ja chcę też takie coś.
Bez przesady. Ja przyjechałem po stół. Zobaczcie to, czego nie zauważyliśmy. Werka patrzy teraz na zdjęciu. A to taka informacja. Chwilowy brak artykułów w sklepie. Zapytaj pracownika o zamówienie z dostawą lub sprawdź i kup na ikea kropka p l. O, tu można zamówić. O, proszę bardzo. Zamówimy sobie sami. Stołu nie będzie, ale stół jest dostępny w Bydgoszczy, w Łodzi, gdzieś tam jeszcze. I jest opcja taka, bo tutaj podobno dopiero dostawa będzie na styczeń, więc jest opcja taka, że po prostu przejedziemy się do Bydgoszczy albo do Łodzi jakiegoś dnia, czyli pewnie w poniedziałek.
Wycieczka nam się.
Wycieczka będzie przynajmniej. Nie, my lubimy wycieczki, wycieczki są fajne. Chociaż lekki smuteczek, bo już się cieszyłem, że będę miał Lego na wieczór. <laughs> Tak, Lego na wieczór.
Lego?
No wiesz, o co chodzi, no. Składanie tych mebli to jest takie Lego dla dorosłych.
Aha, a ja myślałam.
Możemy, Mia, wracać do domku?
Powiedz ty, możemy wracać do domu.
Będziesz, będziesz spała? Czy po tej swojej drzemce dwójpółgodzinnej nie będziesz chciała zasnąć teraz?
Nie, trzy godziny spała.
Trzy godziny nawet.
No.
No to się z dziadkiem teraz będziesz bawiła, nie? Proszę bardzo, kochanie. Biorę torby.
Ojeju, aha, ty nagrywasz, no tak.
Tak. Do dziecka oczywiście również tu przyjdę. Co to masz? A, prezencik swój wczorajszy, tak?
Ona wyspana, to teraz wiesz, nie? Jest wyspana, to jest tak zadowolona.
O, zobacz, zobacz, tam jest, tam jest babcia.
A.
Zobacz, jest babcia, powiedz baba.
Ona do babcią gadała i nagle mówi, ty, ona gada, ty, ona gadała z babcią, a za chwilę mówi, to cześć.
Powiedz baba. Baba mówi.
Mówi do babci.
<laughs> Mia, powiedz cześć.
Cześć.
Powiedz babi.
Tak, tak.
Mia, a powiedz tata. Tata. Tata mówi ładnie, a powiedz dziadzia.
O.
<laughs> A powiedz Mia mama.
No.
Powiedz mama.
No.
A powiedz apka. Tak. <laughs> Apka najlepiej mówi, nie? Mama. Mia, powiedz kot. Kot. O, ładnie. A powiedz pies. Pies. <laughs> Papa, tak. Ale że on, ona wie, że papa jest na, na to, jak idzie sobie. Mia, powiedz kakałko.
No, no.
Powiedz kakałko. Koka.
Kakałko, ko.
Kołką.
Kołko.
Kołko. Wiesz co mam powtarzać, nie? Co chwilę powtarzać mi każecie. Z takim małym dzieciaczkiem to śmiesznie jest. A to jest fajne, jak właśnie ona się teraz uczy mówić. I najlepiej jest właśnie, jak ona tak przekręca. To jest takie śmieszne. Dla niej to jest radocha. Dziadek się bardziej cieszy niż Mia, nie? Wiadomo, mama, no bo dziadków wnuki cieszą, nie?
Mhm, bardzo.
W ogóle mama, tutaj się łączymy z vlogerką Gośką.
Ojeju, witam wszystkich.
Kiedy powrót vlogerki Gośki?
Ja to jak wyzdrowieję, bo dwa tygodnie chora, a teraz jest mi trochę lepiej już.
Mhm, vlogerka Gośka chora.
Wyleżałam się dzisiaj, nareszcie miałam czas na wyleżenie, bo do pracy chodzę.
Tak.
I po, po pracy.
Kamerka czeka.
Kamerka czeka w, aut, w autku na ciebie teraz, akurat jest w aucie. Także czeka, założymy kanał Gosia Vlog i będziesz nadawać.
A.
Ryśko dzisiaj cię mama chwalił, że w ogóle się nie wstydzisz i tak dalej, że
To nie wiem, czy będę miała czas.
Ja mówię, ty się nie przejmujesz.
urodzona do tego.
Tata?
Tak, że się nie przejmujesz, że jak tam w galerii byliście, to że on by się wstydził, a ty się nie wstydziłaś, jakby ludzie nie istnieli, nie?
Nie, ja się nie przejmuję, nie.
Ty stworzona.
Tak, ja się nie przejmuję tym. No, ale mam taki plan, że jak pójdę na emeryturę, to właśnie bym się chciała zająć właśnie tak bardziej.
Dokładnie. Wszystkich. No. To zostań... A, to zostaniesz vlogerką.
Będę miała bardziej czas i taka babcia vlogerka
A.
No, no.
będę, tak, taka babcia z pazurem.
Kurczę.
No.
Zrobię sobie tatuaż, tatuaż bym chciała już wcześniej sobie zrobić. Kwiatki takie tutaj właśnie chodzą za
Ojejku.
Powiedziałem sobie, razem zrobimy tatuaż.
mną już od jakiegoś czasu.
O.
Kwiatki z tatuażem.
To razem sobie zrobimy tatuaż.
Właśnie, bo ja nie wiem, czy wy wiecie, nie, że ja mam tatuaż i ogólnie...
A jak...
Czekajcie, bo żeby wam pokazać mój tatuaż, to ja muszę ściągnąć gacie.
No dobra,
Proszę bardzo, to jest mój tatuaż. Ja mam tatuaż na dupie. Jako jedyny w rodzinie mam tatuaż, dokładnie. O, patrzcie, nawet Mia się nim zainteresowała moim tatuażem.
w szkole, a mój tata, proszę pani, ma tatuaż na dupie.
Podsumowując, kochani, dzisiejszego vloga można zakończyć tak, że nie udało nam się kupić stołu. Mała klucha jest szczęśliwa, bo ma dziadka.
Właściwie to kupiliśmy.
Tak, właściwie to kupiliśmy, bo udało się go zamówić. Zamówiliśmy go z odbiorem, więc już jest opłacony, teraz trzeba tylko pojechać do Bydgoszczy. Werka niepotrzebnie się stresowała, bo zatańczyła najlepiej ze wszystkich z grupy, więc jestem z niej bardzo dumny. Najlepiej zatańczyłaś ze wszystkich, kochanie, nie widziałem, ale ja wiem. Ale ogólnie chcę sobie z tatą teraz, znaczy się bardziej ja chcę sobie Famę M A obejrzeć, bo nie jechałem teraz tam na miejsce, więc sobie chociaż włączę.
Masz. Masz, kilka.
Chociaż już pewnie jest, ale najlepsze walki jeszcze pewnie przed nami.
Zobacz, pokaż babci jak jest.
Werka, zrób papa. Papa.